Witam w mega słowiańskim przykucu, bo oczywiście jako pani inżynier nie potrafię ustawić poprawnie tutaj e, nagrywania. Na poprzednim filmiku ważyłam dziewięćdziesiąt dwa kilogramy. E, w dniu dzisiejszym ważę osiemdziesiąt cztery kilogramy. Dzisiejszy odcinek będzie o, problemat- o ćwiczeniach na problematyczne partie w naszym ciele. Oczywiście, jeżeli jesteśmy grubi, to całe nasze ciało jest problematyczne, natomiast są takie partie ciała, które tworzą się z jakiegoś powodu nie, niewyjaśnionego i, i o tyle trudniej jest je zrzucić, że no albo nie wykonujemy odpowiednich ćwiczeń, albo po prostu to są takie partie, które no, gromadzą się przez lata i wypunktowałam sobie takie trzy cztery partie ciała, które według mnie są najbardziej takie problematyczne, jeżeli chodzi o odchudzanie i no nie tak łatwo je zgubić. Pierwszą taką partią ciała, która no szpeci nas i która nie wygląda dobrze, jak się tutaj takie, no teraz nie widać, bo już schudłam, nie? Ale wcześniej jak się, o, o, jednak zadrżało. Jak się tak, wiecie, tak się poklepałam, to to tak, pff, nie? Jak takie fale po prostu Dunaju i tam, ło! Ludzie się pytali, o, klimatyzacja jest zamontowana, a to tylko ja machałam ręką, nie? Ehm, likwidujemy mroczne skrzydła, co byśmy nie robili za wentylację podczas wakacji. Kolejną taką partią e, ciała, nad którą chciałabym popracować, to jest coś, e, co się e, gromadzi przez lata, co się gromadzi przez lata i wcale nie tak łatwo jest się tego pozbyć, a jest to o tyle szpeczon, szpe, jest to o tyle szpe, szpe, no nie wygląda ładnie. <laughs> Więc kolejną taką częścią ciała, która jest problematyczna, to jest dół naszego brzucha. To jest y, ten tu, toto, to jest toto, toto. Wór nienawiści jest o tyle trudny w zrzuceniu go, w redukcji jego objętości, że tak jak już wcześniej wspominałam, on się gromadzi przez, przez lata. Myślę, że, że dobrze to yy, pokaże animacja. No nie zrobiłam animacji. No nie zrobiłam animacji. To jest nasz wór nienawiści, to jest reklamówka, nie? Ale to ma y, metaforycznie przedstawiać nasz wór. Znaczy, no skórę, nie wiem. Mamy wór nienawiści i to, co będę wkładała do tego wora, to będzie symbolizowało ten tłuszcz, więc przypuśćmy, że mamy pierwszy rok, kiedy nie dbamy o swoją sylwetkę, nie? No to jest tutaj, to jest pierwszy i tak idzie sobie ten kawałek tłuszczu i tak, o, a miejscówka, nie? No to sobie tu wejdę, nie? No i spoko, nie? Teraz jeszcze jesteśmy w stanie go podnieść, wszystko jest cacy, wór się nie przerwał. No i idzie sobie tam drugi roczek, czy tam, no w zależności w jakim tempie tam tyjecie, no nie? Jeżeli codziennie wasza kolacja składa się z dwóch mak zestawów, no to sorry, ale Ale tak to jest. No. Idzie się, e, e, panie, ja se tu siądę, nie? Bo jest jeszcze miejscówka, to ja się tu odłożę. Mogę? Mogę, dobra. Kosmiczne technologie. I później znowu kolejne zestawy, kolejne wszystko, nie? Kolejne tam jakieś yy, żarcie. E, ko- kolejny tłuszcz się tu odkłada. Już wór się robi taki już ciasny, no nie? Jest szał i tu tłuszcz wchodzi. I tu tłuszcz wchodzi. I tu... Nie, to jest za duże. I tu tłuszcz wchodzi. I już jak widzimy, ten wór cały się zapełnił. Już jest ciężko, już jest ciężko. A co na przykład jeszcze, jak jeszcze dołożymy? To jeszcze dołożymy. I tutaj już jest tak ciężko, że ten wór w pewnym momencie może się po prostu... Przerwać się może! Ten wór się może przerwać. Ja! Magia! To kolejną taką częścią ciała, którą jest bardzo ciężko dorzucić i która jest troszeczkę taka zaniedbywana przy ćwiczeniach, to jest ta część... Nie wiem, jak to pokazać. To jest ta część ciała tutaj, czyli wewnętrzna strona ud. To kolejną częścią, która przy zbyt przyciasnych spodniach wygląda, jakbyście y, byli żywą sztuką i tworzyli grzyb atomowy, to są tak zwane... O, to są tak zwane buły zniszczenia. Ostatnim, najbardziej podstępnym, najbardziej złowieszczym, najbardziej nieprzeniknionym, nieprzeniknionym elementem naszego ciała, który dodatkowo nie wiadomo skąd się bierze, jest wałeczek na plecach. Nie, bez kitu, nie. Nie wiem skąd ten kurwozaur się tam bierze. Po prostu nie mam bladego pojęcia. On po prostu tam jest. On... Dosyć tego gadania, przejdźmy do ćwiczeń. Jak ja przeżyję, to, to będzie kolejny odcinek. Rzucę tak. Więc pionowe i poziome. Kolejne ćwiczenie to będzie istne kombo. Bo tak, będziemy mieli nogi ugięte tak w powietrzu. I teraz tak. Noga do łokcia, wróć, do góry, wróć. Noga do łokcia, wróć, do góry, wróć. I cały czas w no, z nogami w powietrzu. Znowu się kładziemy i dajemy tak ręce, nie? I teraz tak, będzie i wykopujemy. I do dołu, do dołu, do dołu, stop. I jeszcze raz. Ja. I do dołu, do dołu, do dołu, do dołu, do dołu. I stop. O panie. O, będą zakwasy. Będą zakwasy. Dobra, przechodzimy do kolejnych ćwiczeń. Przysiad taki o. Co jest ważne przy robieniu przysiadów? Ja pokażę.
Żeby kolana nie przechodziły przez linię stopy. Żeby nie były pierwsze niż stopa, bo wtedy stopa się obrazi i nie będzie nas nigdzie nosiła. I tu mamy być prosto, nie tak? Podnosimy nogę i pff. Podnosimy i przysiadamy. Podnosimy przy podnoszeniu, prostujemy nogi. Prostujemy je przy podnoszeniu. I, i pff. Ale fajna zabawa. Dobra, boli. Po prostu robimy wykrok. Zauważcie to. Wykrok. Noga nie przychodzi. A tu jest dziewięćdziesiąt stopni to powinno być. I do góry. I wracamy. Łopanie. I do góry. I oja. Złapcie równowagę, to jest ważne. Trzecie ćwiczenie jest takie... Tak. Musimy
Się tak podeprzeć.
teraz tak.
I ho! Czyli zginamy nogę i później ją odginamy.
Czyli pod siebie i hoja.
Pod siebie i pff.
Okej, ćwiczenia na boczki, na boczki. Boczki, foczki. Jest takie.
Kładziemy się tak, podpieramy się ręką i podnosimy nogi, jednocześnie nie podnosząc yy, tułowia. Się i podnosimy te nasze nogi. I podnosimy je. Spróbujmy się podeprzeć. No, jak się podeprzesz, jest ciężej.
Teraz będzie jazda. Podpieramy się. Tak, o, na ręce najlepiej. Drugą ręką się asekurujemy. I podnosimy, tak, o pupę podnosimy teraz. Ona sobie już poleżała, to teraz trzeba ją podnieść. Nasze hantle bierzemy. Dajemy tak, żeby było dziewięćdziesiąt stopni. I żeby było tak, o, na ramionach. I się po prostu zginamy, powrót. Zginamy, powrót. Najlepiej piłka. I na tej piłce, której nie mam, ale sobie ją wyobrażam, opieramy się. Dobra, ja na podłodze się opieram. I zginamy rękę tak. I druga strona. I podnosimy się. Widzicie, jak mi się wszystko tu... Po... Ale brzuchol wyszedł. Jak mi się podnosi, tutaj się podnoszę. I hops. No ćwiczeń na wałeczek na plecach wam nie pokażę, bo on po prostu sam musi zniknąć. Sam przyszedł i sam musi zniknąć. I idź w pizdu, wałeczku. Dobra, i to by było na dzisiaj tyle. Sorry za oświetlenie, następnym razem będzie lepiej, bo myślę, że coś wymyślę. Um, I co? I zachęcam do wspólnej zabawy poprzez ćwiczenia i już myślę nad kolejnym odcinkiem. I do zobaczenia!